Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Wojtek, mam czterdzieści pięć lat i chciałem Państwa dzisiaj zaprosić do mojego przydomowego warsztaciku, aby zaprezentować yy, piłę ukośnicę marki RYOBI. Jest to piła akumulatorowa, yy, zasilana akumulatorem osiemnastowoltowym z systemu OnePlus. Co znajdziemy w takim, w takim zestawie? Na pewno instrukcje obsługi, z którymi należy się zapoznać przed złożeniem piły i przed całą pracą. W tym przypadku jest to akumulator cztery amperogodziny i w mojej opinii jest to minimalna y, pojemność akumulatora, żeby y, dobrze współpracowała z tego typu piłą. Mniejsze akumulatory półtora, dwa amperogodziny y, na pewno się sprawdzą lepiej w wkrętarkach, tam gdzie masa ma znaczenie. Ta maszyna jednak ma swoją moc i, i swoje zapotrzebowanie na energię, także żeby się przyjemnie pracowało, to myślę, że te cztery amperogodziny to jest absolutne minimum. Co do samej piły, właściwie dostajemy gotów, gotowy produkt już do użycia. Yy, należy tylko przykręcić takie wsporniki boczne. Dostajemy osobno yy, taki uchwyt do yy, mocowania elementu, który tniemy. Do zamocowania jest również worek na, na pył. Piła umożliwia cięcie nam elementów drewnianych i drewnopochodnych pod kątem w jednej płaszczyźnie. Tutaj nam umożliwia to cięcie pod kątem czterdzieści siedem stopni w jedną stronę i czterdzieści siedem stopni w drugą stronę. To jest bardzo wygodne, zwłaszcza przy listwach o nieregularnym kształcie. Oczywiście piła ma też swój posuw, także możemy dosyć szerokie elementy sobie ciąć bezproblemowo. Możemy ten posuw sobie zablokować. Możemy sobie tutaj takim skoblem mm, wyregulować głębokość cięcia. Także też to jest fajne, bo, bo możemy sobie robić jakieś nacięcia y, bardzo powtarzalne y, przy tej regulacji. To co, może spróbujemy sobie coś na próbę przeciąć. Także cięcie błyskawiczne, dokładne i czyste. Spróbujemy sobie teraz uciąć coś pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Jest to chyba najbardziej popularny kąt.
Także jak widzicie, bezproblemowo jestem i tak w bardzo niewygodnej pozycji, a tnie się bardzo przyjemnie. Kąt czterdziestu pięciu stopni uzyskany bez problemu, także wszelkiego rodzaju łączenie listew, ramki pod zdjęcia i różnego rodzaju kwietniki, karmniki na pewno taką piłą sobie możemy wykonać. Także bardzo dziękuję i serdecznie zapraszam. Do widzenia.